Fantastycznie.
Our troops are making it look easy out there.
Nie jest w Azji, więc Europa.
Let's hope they don't get too cocky.
We may have finally found the purpose behind Annette's captivity, and the results are disturbing to say the least.
Mamy, czyli któreś z tych czterech.
It appears that Annette and the other unique captives are capable of amplifying the psionic abilities of others, allowing the aliens to exert mental control over a number of victims simultaneously.
Intel Scan poproszę. Niemcy. Cover Operation, wyślemy kogo innego. Hmm, nie cele, nie rimshot. Wyślemy
Unfortunately, in using Annette to attack X COM, the resulting stress caused significant trauma to her neural tissue.
ciebie. Nie wiem dlaczego, ale
She will never have this specific ability again, although she may still retain psionic aptitude.
um, dam ci squad site. Gunslinger, będziesz korzystał z pistoletu. Hmm. Disabling shot. Disabling shot. Da, tobie, ty idziesz eksperymentem. Plasma. Alien grenade, alien grenade. Tak, nie, jeszcze fiber, neo fiber, bo mimo wszystko będziesz potrzebny. Dobra. Ach, nie ten przycisk. Yy, gdzie byłeś? Tutaj. Tak, jeszcze tylko loadout pewnie się. Ok, send.
Covert operative deployed to disrupt Exalt Cell in Germany.
Jak sądzę, nic nie mogę dać rimshot, tylko się upewnimy. Coś było za pięć, coś w oczach. Coś tutaj za oczy. Dam ci pupilsy.
Excellent. We'll begin.
Fantastic. Hmm, carry on.
Aircraft transfer complete.
C dziewięćdziesiąt. Powinniście się lepiej postarać. Mam nowy Fusion Lancer. Fusion Lance. A najlepszy dla tego, co potrzebuje więcej w Weapon Fragments. No okej. O, co mamy?
Contact detected.
Harvest Life. Sectoid Commander. Sectoid Seeker. Sectopod. Fuck. Bałem się sektopodów. Ale ponieważ potrzebuję. Nie Tarik, a Rimshot. Tak jest. Też ma ładne nowe wdzianko. Hmm, co tobie damy? Nanofiber Vest. Zamiast tego dostaniesz Alien Grenade. Stack. Alien Grenade, Nanofiber. Myślę, że coś ci zamiast Nanofiber dam. Mimic Beacon. Wykorzystamy to. Scope, Chitin, Plating, parapap. A właśnie, pamiętam. Ile mam pieniędzy? sto jedenaście. Ile kosztują te pistolety plazmowe?
Plasma Pistol. sześćdziesiąt trzy. Hm. Ech. U F O landing, send. Się upewniamy jeszcze raz.
Contact detected.
Wy, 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 wy wszyscy. Launch!
Dropship has arrived.
Ech, nie będzie łatwo.
Get ready to deploy. Our A O is within the continental United States.
Wyczuwam dużą porażkę.
It looks like the U F O landed out in the boonies. We need to secure the...
O, zaraz przed. Fantastycznie. O!
Roger that, Big Sky.
Cholera.
Strike one, you are green to deploy. Approach with extreme caution. Current enemy status at the site is unknown.
O jeny, to jest ten wielki statek. To o cholera. Nienawidzę tego gówna. Ech, ty poleć tutaj.
Stepping off.
Tyle pójdzie w drugą stronę. W ten sposób więcej odkryję.
This looks to be a supply ship of some kind, and the potential storage capacity is enormous. If the aliens are really attempting to bring in this much outside material, it can only mean they're ramping up the scale of the invasion.
O, coś tam jest. Seeker, spoko. Dwa. Tu nic nie ma. Dum, dum, dum. Więc chyba zrobimy tak, że pójdziemy w lewo. Gdzie jest? To jest Wuler? Nie, Wuler gdzie jest? Wuler ma najlepszą mobilność ze wszystkich. Hu! Byłby w stanie podejść aż tutaj. A, czego nie robię dla Meldu? Nic nie ma. To niech wszyscy idą za tobą.
Systems engaged.
Nie pamiętam, czy ktoś ma tą skin, że widać lu- tajnych ludzi.
Już tam jestem.
Ale zobaczymy. I ty.
Moving to designated coordinates.
Chyba masz, bo z tego co widzę. O.
I've got something over here.
Tyle z mojej radości z Meldu. Mhm. Dobra. Kuribayashi nic nie strzeli. Nie jesteś mi całkowicie potrzebny zatem. Ty, siedemdziesiąt dwa. Mm, Jean, nie, nie, może on tu nie może pójść. Czy Shot może pójść? Może, ale się boję, że tam odkryje. Zatem wyślę Robinson. Tutaj.
I'm on my way.
Tak, wiem, Overwatch. Coś muszę zrobić. Au.
Cholerny Overwatch.
Canister has been secured.
sześćdziesiąt siedem procent źle. A! W ryj! Moment. Gdzie mogłaby ty najdalej dojść? Tutaj. Dobrze, więc... Ale nie, jak to zobaczę, to odkryję. A, tam to seekery. Będzie reveal, ci się zobaczą. Tak was zobaczę. Czy mogę? Dziękuję. Strzel mu dwa razy. Dobrze. Dobij. Musimy liczyć na Wulera. Tak jest. Jeden z głowy. Jeszcze siedemnaście.
Cible détruite.
Hmm, więc Jean pójdzie nam tu.
I'm ready to move.
Jeszcze nam Ishi pójdzie gdzieś na górę. A, bo ty widzisz. Nice. Eee, tutaj.
Time the motor.
Hops. O, ktoś się nam przyda. Teraz. Mm, przeładuj.
Paris.
I ty też. Czy Rimshot trafi? Jak najbardziej.
Ufok odstrzelony.
Możemy wrócić?
They are positioning to flank us.
A ty zrobisz co?
Zmieniają szyk.
They have me flanked.
Wszyscy do ciebie, ale jesteś, musi, ale jesteś popularna. Hmm, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt pięć. Jak ładnie. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Menace neutralisée.
Dobra.
Nuisance éliminée.
Więc, um, chociaż nie, bo możemy się obejrzeć za Meldem. Wiem, pójdziemy. Nie, nie tutaj. A, tutaj.
Pewnie sektopody są tam niżej.
Locked and loaded.
Przeładuj. Rimshot za chwilę. Ty się rozejrzyj tutaj.
Yes, sir.
Powinieneś, Risher powinien dobrze zobaczyć wtedy. O! Dwa krystalisy. Na razie się nie ma co bać. Rimshot zajmie to miejsce.
Cisnę.
Ty zrób Overwatch. I to tyle. Teraz musimy szukać więcej meldu. Słyszałem chyba sektopoda.
Threat has been eliminated. Hostile target eliminated.
I Chrysalis. Jej, Combat Rush. E, zobaczmy, co jest w środku.
Afirmativo.
Bez ujawniania się. Eee, Sectoid Commander to tam też coś. Wiem.
Tak jest, dowódco.
Może podejdą wtedy do cele.
Wróg w polu widzenia.
Aj. Nie, pójdą tam, ale to nic. pięćdziesiąt cztery. Nie chcę niszczyć tego. Spróbujmy. No. Ładnie. E, ty tu zostań, bo się przydajesz. Ty Overwatch, jeżeli się ruszą. Wuler. E, boję się, że jak podejdę za blisko, to on zrobi. Czy Robinson? Nie, to daleko. No dobra, to pójdziemy tu. Overwatch, chyba nie znajdę kolejnego meldu, chyba że dziś zobaczę. Nie, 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 nie. Nie ma. To najwyżej nie znajdę. Bywa.
Je suis en route.
Zawsze, zawsze to piętnaście, które mam teraz. Yy, Overwatch. Jeśli nie zdradzaj z pozycji. O fuck. Trzy. Już wiedzą, gdzie jestem. I przez to się krystalisy pojawią. Mhm.
Just got hot in here.
Tak. Tutaj granat byłby świetny. Nie. Aha!
Nie sądziłem, że coś takiego bym zrobił tak przez korytarze, ale dobra. Pytanie, czy tamte krystalice się ruszyły, bo nie mam pojęcia w tej chwili. O nie, nie, nie myśl na to, że ci pozwolę. Nie. Zaraz cię odzyskam, nie martw się. Zaraz cię odzyskam. I krysalidy.
Go loud.
Trzy. Fuck. Ha. A, co wy na to? Trzy. O, jeszcze jeden skoczył na górę. Dwa skoczyły na górę.
Menace enrayée.
Czy to już? Nie, bo dalej słyszę sektopoda. Boże, jak się boję sektopodów. Um, ty. Podejdź tutaj. Yep. Myszko, nie wariuj.
Mandando.
Poproszę ra Rapid Fire, ale nie myślałem, że... Jakie? Czemu są takie niskie szanse?
Confirmada.
No dobra, odzyskałem cię. Teraz ty. To zadaje pięć. Teoretycznie mają po trzy punkty teraz.
Zaraz tam będę.
Okej. Pozbędziemy się od razu krysalidów. Krysalid z głowy. Żą. Za chwilę żą. Mm, nie mogę tego, którego już strzeliłem. Nie, nie mogę. No dobra. Czy będę mógł cię dobić? Jak najbardziej. Jeszcze dwóch. Overwatch poproszę. Haha. O hej. Ups. Nie, dalej. Teraz mamy... Ej, czemu tamten Sectoid Commander nic nie zrobił?
Jestem w drodze.
Co tam dalej jest? No właśnie. Czy dobijesz? Nie. Ale za to się ułatwiło dla pozostałych. E, dobij tego poproszę.
Dobra. Nie wiem, dlaczego nie mogę drugi raz zrobić double tap. Ja się nie, niedokładnie czytam, ale w każdym razie. My pójdziemy za moment. Czy tu mamy Kinetic Strike?
Je recharge, commandant.
Tak. Za te wszystkie problemy.
Je me rapproche de la cible.
Od razu lepiej. Yy, ty pójdź na górę i będziesz atakować z góry.
Moving to a better perspective. Already there.
Obie rzeczy są świetne.
Voy hacia allá.
Przeładuj, poproszę.
Ya podemos seguir.
I Jean. Jean boję się, że zajdą z tej strony, więc...
Going there now.
Ale dalej Meld.
I am reloading.
Jeszcze Meld nie straciłem. Ale nie będę go specjalnie szukał, jeśli można. Ach, w końcu trafili. O! Czyli Meld byłby nagrodą za zniszczenie sektopoda. Heh.
Position confirmed.
Czy byłbym w stanie z siebie strzelić? Byłbym. Nie byłbym. Czy mogę collateral damage chociaż?
There won't be anything left. Need to reload.
Nagle nie widzi. Ech, przeładuj.
Let's do this!
Teraz tak. Ciebie nikt nie zobaczy, jeżeli polecisz... Gdzie byłby ładnie? Nigdzie. Tutaj.
Recibido, señor.
Concealed ładnie. Rimshot pójdzie na górę, ponieważ kogoś musimy uzdrowić.
Już tam jestem.
Jean, czy pójdziesz o jedno pole do przodu? Na razie nie. Na razie nie. Ty pójdziesz tutaj, przeładujesz.
Ok, je bouge. Je suis prête à attaquer l'ennemi.
Dobra. Teraz mamy ciebie. Chyba ucieknie.
¡Empiezan a perder terreno!
Albo i nie.
Ils m'ont pris pour cible.
Zabierz mu dużo, proszę. Ach.
Cible Toujours en vie.
Dalej. Gra. Dobrze. Teraz jakie mamy procenty? Ładne procenty. U, na jeden hit.
Alien neutralizado.
Ha. Czy Rimshot byłaby w stanie? Tak. Dobrze, to ciebie uleczymy szybko.
W drodze. Nie zachowuj się jak dziecko, nic ci nie będzie.
Teraz Ishi się ruszy nam tutaj.
Running.
W ten sposób więcej zobaczymy. Może Meld odkryje.
The aliens seem to be fielding mechanized units more frequently, and with a much greater range of firepower.
Aha.
How are we going to combat something of that size?
Ile to ma punktów życia?
We could probably spend years analyzing the inner workings of that thing.
Ja, to mi nie pomaga. Żebyście chcieli to zbadać. Nie, nie będę podchodził dalej, bo dronik mnie zauważy, więc reload.
Reloading weapons.
Ty pójdziesz bliżej.
Je suis en route.
Ciebie też Rimshot zaraz uleczy.
J'ai rechargé.
Jean może pójść tutaj.
Moving to designated coordinates.
Przydają mi się, przydadzą mi się twoje rakiety. Dalej jest Meld. A poszło dużo, dużo tur.
Running.
Dalej nie wiem, gdzie jest. <laughs> Na razie to ciebie nie.
Już się za to biorę.
Zejdziemy tutaj, szybko cię uleczymy. Nie to. Nie. Tak.
Będzie bolało.
Teraz cele. Gdzie może pobiec najdalej? Słabo. Ale nikt cię nie zobaczy, więc możesz tutaj.
Ajá, me muevo.
Um, Overwatch. Nie hunker down. Za chwilę.
Je me dirige vers la position.
I podejdź bliżej. Overwatch. Ok, enter. Zobaczymy, co się stanie. Dobra. Teraz możemy strzelić w ciebie. Czy, pytanie, czy Jean widzi? Nie, ale mógłbym ewentualnie rakietą strzelić. Więc tak zrobię. Za daleko. Ach. Ach.
Location confirmed.
Hm, dalej mnie nie widzi.
I'm on my way.
Hmm, Overwatch. Jeszcze będę się przygotowywał. Już nie bawię się w meld na tą chwilę. Nie ma po co. Pamiętam, że chyba raz wszedłem od tej strony. Albo od tamtej. Nie, od tej. Pamiętam rozkład. W każdym razie. Pójdź tutaj. Jak co, to najwyżej z ciebie nie korzystam. E, Rimshot pójdzie tu. Skoro ty, to jeszcze przeczekamy. Dalej. No dobrze. O, o, meld. Meld. Jezu, ja, ja tu jestem głupi. O Boże, meld. Nie. Rakieta. Ale tak, żeby swoich nie... O. Ale też nie chcę w ścianę, bo to się źle zrobi. A, dronki od razu załatwię, będzie, nie będzie problemu. Byle tylko cele nie dostała. Ty idioto! To jest dosłownie mój pierwszy raz, kiedy rakieta nie trafiła. Ech. No dobra. Ach, reveal, zapomniałem. Zapomniałem, jak działa. Ech. Czasami tak nie myślę. No dobra, zaczynamy. dziesięć. Um, pójdę tutaj. Nie powinien mnie zauważyć. Dobrze. I launch grenade. Czy udałoby mi się wszystkich? Nie widzę. A, tak powinno być dobrze. Pip. Okej, nie ma dronek. Eee, ty zrób Overwatch. Czy znalazłem drugi meld? Jest na górze. Ech.
Moving to position.
Z drugiej strony, gdyby mi się udało go załatwić, zanim meld zniknie, nie dziwię się, jeżeli w tej turze będzie, że straciłem meld.
Rakieta czy... Nie. I strzeli jeszcze raz. Ale Conor bierze shot. Nie trafił. Chociaż wyglądało na to, że to jest trafione. Bywa.
Dysfonctionnement du système de visée.
O, może ty, ty trafisz? Come on, wierzę w ciebie. Ach, jeden punkt. W ogóle kto daje meld na dachu? Głupota. O, jeszcze mogę zdobyć. Czy ktoś jeszcze? Tak. Zatem
Heading up.
Jetbolt. I gdzie możesz najdalej? Tutaj.
Heading to that location.
Jedna tura, jestem pewien.
Alien material spotted.
Wiedziałem. Ech, wszystko przez to, że nie mogę znaleźć tych ostatnich. Ach, fuck.
Ya voy. Enemigos a la vista.
O! Zażyczyłem sobie. Załatw go.
Muerto y fuera.
Eee, Jean podejdzie nam tu.
Confirmed.
Wuler. Tutaj.
Reçu cinq sur cinq.
Ach, stracę meld. Jest okropne uczucie.
Cisnę.
Jep. Czy możesz ewentualnie zejść na dół? Możesz. To dawaj, odkryjemy go. Okej, jak to wygląda? Niszy nie może strzelić z wiadomych powodów. Dudum, dum, dum, badum. Ech, czemu się nie widzą? Czemu? Czy możesz ewentualnie tu strzelić rakietę? Możesz. Nie, tak.
Stand clear.
Zawsze to sześć. Dziewięć. Moment, ile on ma punktów życia? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, jedenaście. No hej.
Z jakiegoś powodu Overwatch mu się nie włączył.
On approche de la cible.
Another one down. Good work, Commander.
Wszystko przez to, wszystko przez to. Ech. Ech. No dobra. Z samych mektoidów będę miał dziesięć.